Właśnie w tej chwili w Waszyngtonie wystąpiono z pilnym apelem, aby sporządzić testament i opuścić media społecznościowe. Departament Stanu Stany Zjednoczone Ameryki wezwał Amerykanów do natychmiastowego opuszczenia Rosji. Można też zejść do podziemia i nie pokazywać się w mediach społecznościowych. Departament Stanu radzi: uciekajcie z Rosji lub, jeśli to niemożliwe, postarajcie się być niewidoczni dla rosyjskich służb specjalnych. Oficjalny powód to, cytuję, wysokie ryzyko arbitralnych zatrzymań związanych z wojną Rosji przeciwko Ukrainie, ograniczona pomoc konsularna i sankcje utrudniające korzystanie z kart bankowych. Wśród powodów wymienia się także potencjalne zagrożenie atakami terrorystycznymi. A ukraiński wywiad, przypomnę, wcześniej oświadczył, że Kreml przygotowuje również prowokacje z licznymi ofiarami na terytorium Rosji. Ponadto Departament Stanu Stany Zjednoczone Ameryki zakwalifikował Rosję do czwartego poziomu bezpieczeństwa, który oznacza, że w żadnym wypadku nie wolno jechać do tego kraju. A jeśli już zdecydowaliście się jechać, to jest to wasza odpowiedzialność i wcale nie jest pewne, że władze Stany Zjednoczone Ameryki będą mogły wam w jakikolwiek sposób pomóc. Ale wymowne jest również to, że wcześniej pojawiły się wiadomości o tym, że Federalna Służba Bezpieczeństwa w Rosji w ciągu zaledwie tygodnia zabiło trzech podejrzanych podczas zatrzymania. I wszyscy zabici byli podejrzewani przez paranoidalny Kreml o przygotowywanie dywersji na polecenie ukraińskiego wywiadu przeciwko obecnym władzom Rosji. To wiele mówi o poziomie paranoi u Putina i o poziomie bezprawia w Rosji. Nazywam się Aleksiej Pieczy, porozmawiajmy razem na ten temat, ale zanim zaczniemy, proszę Was, zasubskrybujcie ten kanał, dajcie lajka i napiszcie dowolny komentarz pod tym odcinkiem. To bardzo pomaga w promowaniu tego wideo, a także subskrybujcie mój kanał na Telegramie Piechi News. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. A więc Departament Stanu Stanów Zjednoczonych wezwał swoich obywateli do pilnego opuszczenia Rosji z powodu wysokiego ryzyka terroryzmu, arbitralnych zatrzymań i nielegalnego stosowania lokalnych przepisów. Osobom, które zdecydują się zostać, zaleca się sporządzić testament, przygotować potrzebne dokumenty i ograniczyć korzystanie z mediów społecznościowych. Departament Stanu Stany Zjednoczone Ameryki podkreśla, że wszyscy obywatele Stany Zjednoczone Ameryki powinni brać pod uwagę ryzyko, w szczególności nielegalne zatrzymania i prześladowania przez rosyjskie służby, arbitralne stosowanie lokalnych przepisów, a także możliwość ataków terrorystycznych, w tym wybuchów i ataków dronów w dużych miastach. Ograniczenie pomocy konsularnej z powodu redukcji personelu ambasady Stany Zjednoczone Ameryki w Moskwie i zamknięcia konsulatów w kraju. Tym Amerykanom, którzy pozostają w Rosji, Departament Stanu zaleca sporządzenie testamentu i wyznaczenie beneficjentów ubezpieczenia, przygotowanie dokumentów i planów ewakuacyjnych, ograniczenie aktywności w mediach społecznościowych, stosowanie się do poleceń lokalnych władz oraz zachowanie czujności wobec otoczenia. Departament Stanu Stany Zjednoczone Ameryki Podkreślił, że nie pomoże osobom, które zdecydują się zostać w Rosji i będą narażone na represje reżimu Władimira Putina. Stany Zjednoczone Ameryki zaklasyfikowały Rosję do czwartego poziomu zagrożenia, zalecając całkowity zakaz podróży do tego kraju. Służba Wywiadu Zagranicznego Ukrainy poinformowała, że Rosja planuje na siódmego stycznia lub dzień wcześniej dużą prowokację z ofiarami śmiertelnymi, by zerwać pokojowe negocjacje z udziałem Stany Zjednoczone Ameryki. Dalej cytat Służby Wywiadu Zagranicznego Ukrainy po tak zwanym ataku na rezydencję Putina. Kreml rozpowszechnia nowe sfabrykowane preteksty, by przygotować rosyjską i zagraniczną publiczność na dalszą eskalację. Z dużym prawdopodobieństwem przewidujemy przejście od manipulacyjnego oddziaływania do zbrojnej prowokacji służb specjalnych Federacji Rosyjskiej ze znacznymi ofiarami w ludziach. I oto, według danych Służba Wywiadu Rosji, miejscem rosyjskiego aktu terrorystycznego może stać się obiekt kultu religijnego lub inny obiekt o dużym znaczeniu symbolicznym na terytorium Rosji lub na tymczasowo okupowanych terenach Ukrainy. W celu sfałszowania dowodów udziału Ukrainy planuje się użyć szczątków uderzeniowych dronów produkcji zachodniej, które zostaną dostarczone na miejsce prowokacji z linii starcia bojowego. Departament Stanu Stany Zjednoczone Ameryki podkreślił, że Rosja nie uznaje podwójnego obywatelstwa amerykańsko-rosyjskiego, więc osoby z takim statusem mogą być powołane do wojska. To kolejny ciekawy punkt, na którym się zatrzymamy. Szef ukraińskiego wywiadu wojskowego Kyryło Budanow poinformował, że rosyjski plan mobilizacyjny na dwa tysiące dwudziesty szósty rok przewiduje powołanie czterysta dziewięć tysięcy osób. Budanow twierdzi, że kierownictwo wojskowo-polityczne Rosji chce dalej prowadzić aktywne działania bojowe i stara się rekompensować duże straty na froncie nowymi falami poboru. No i mimo realizacji planów proces rekrutacji w Rosji nie przebiega gładko. A na pytanie, czy Moskwa napotyka problemy podczas rekrutacji ludzi na wojnę, Kirył Budanow udzielił twierdzącej odpowiedzi. Według niego napływ chętnych do umierania za ambicje Putina stopniowo się wyczerpuje, dlatego rosyjskie władze są zmuszone stale podnosić stawkę, kupując lojalność obywateli. Budanow przyznał też, że Rosja może ogłosić kolejną częściową mobilizację w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Departament Stanu Stany Zjednoczone Ameryki ostrzega posiadaczy amerykańskiego i rosyjskiego paszportu: uciekajcie, grozi wam mobilizacja. Departament Stanu Stany Zjednoczone Ameryki ostrzega, że nawet pokojowe demonstracje, fotografowanie służb mundurowych lub popieranie praw osób lesbijki, geje, osoby biseksualne i transpłciowe mogą skutkować aresztowaniem. Oprócz tego amerykańskie karty kredytowe nie działają w Rosji, a loty są ograniczone.
Amerykanom pozostającym w Rosji zaleca się samodzielne planowanie wyjazdu i nie poleganie na pełnej pomocy ze strony ambasady. Aby uzyskać aktualne informacje i powiadomienia o sytuacjach nadzwyczajnych, obywatelom Stany Zjednoczone Ameryki zaleca się korzystanie wyłącznie ze strony internetowej Departamentu Stanu. A następnie przytoczą cytat ze strony Departamentu Stanu. Stany Zjednoczone Ameryki bardzo wymowny. Dosłownie, nie przyjeżdżajcie do Rosji z żadnego powodu. Ambasada Stany Zjednoczone Ameryki w Moskwie ma ograniczone możliwości pomocy w razie zatrzymania obywatela Stany Zjednoczone Ameryki. Nie ma żadnej gwarancji, że rząd rosyjski zapewni ambasadzie Stany Zjednoczone Ameryki dostęp konsularny do zatrzymanych obywateli Stany Zjednoczone Ameryki. Obywatele Stany Zjednoczone Ameryki mogą odbyć cały wyrok więzienia bez zwolnienia. Ryzyko bezprawnego zatrzymania obywateli Stany Zjednoczone Ameryki pozostaje bardzo wysokie. Nawet jeśli sprawa zostanie uznana za bezprawną, nie ma żadnej gwarancji uwolnienia. Rosyjscy urzędnicy często przesłuchują i grożą obywatelom Stany Zjednoczone Ameryki bez żadnego powodu. Rosyjskie służby bezpieczeństwa aresztowały obywateli Stany Zjednoczone Ameryki na podstawie fałszywych oskarżeń, odmawiały im sprawiedliwego traktowania i wydawały wyroki skazujące bez przekonujących dowodów. Rosyjskie władze wszczynały wątpliwe śledztwa wobec obywateli Stany Zjednoczone Ameryki za ich działalność religijną. Rosyjskie władze przesłuchiwały, groziły i zatrzymywały. Dotyczy to zarówno byłych, jak i obecnych pracowników rządu oraz sił zbrojnych Stany Zjednoczone Ameryki, a także zwykłych prywatnych obywateli Stany Zjednoczone Ameryki. Rosyjskie władze mają historię bezprawnego zatrzymywania obywateli Stany Zjednoczone Ameryki i wykorzystywania ich jako karty przetargowej. Na koniec dodam jeszcze jedną wiadomość. Poziom paranoi na Kremlu już po prostu przekracza wszelkie granice. W przeddzień Nowego Roku pojawiła się wiadomość, że funkcjonariusze Federalna Służba Bezpieczeństwa Rosji zastrzelili podczas zatrzymania trzeciego w ciągu tygodnia obywatela Federacji Rosyjskiej, oskarżonego o przygotowywanie dywersji. I wszyscy trzej zostali zabici. Federalna Służba Bezpieczeństwa poinformowało, że na zlecenie ukraińskich służb specjalnych planowano zamachy bombowe i działania dywersyjne. I ostatni incydent miał miejsce trzydziestego grudnia w Kabardyno-Bałkarii, gdzie Federalna Służba Bezpieczeństwa zabiło mężczyznę, a później oświadczyli, że rzekomo, cytuję, przeszedł szkolenie w obozie Sił Specjalnych Operacji Sił Zbrojnych Ukrainy i wrócił do Rosji przez kraje trzecie. W jego telefonie znaleziono korespondencję w Telegramie z opiekunem z ukraińskich służb specjalnych. Czy były jakieś dowody? Tak, oczywiście, że nie. To Rosja, jakie dowody? I właśnie do tego kraju w Waszyngtonie nie zalecają jechać w żadnych okolicznościach. Tutaj stawiam wielokropek. Podzielcie się opiniami w komentarzach, subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i zostawcie lajka. Jeśli ten odcinek był dla Was interesujący i przydatny, możecie wesprzeć działalność tego kanału na YouTubie swoim donatem lub subskrypcją sponsorską poprzez linki i dane podane poniżej. W opisie filmu napisano: Wsparcie dla kanału Aleksiej Pieczy. Wybierzcie wygodną formę. Będę wdzięczny za każde wasze wsparcie. To już wszystko. Dbajcie o siebie, trzymajcie się, do zobaczenia.